Mój znajomy przyznał się, że on szuka wsparcia u kobiety, że on pragnie, żeby kobieta dała mu wsparcie. On marzy o tym, żeby poczuć, że kobieta go wspiera, że jego partnerka go wspiera. Kochani, rozumiem, że wielu facetów potrzebuje mamusi, potrzebuje siostrzyczki zakonnej, cioci, która by wspierała, babci. Ale jeżeli to wsparcie, jeśli tę życzliwość, to zrozumienie, to ciepełko, to politowanie, to pocieszenie daje partnerka, to to wcale nie jest pocieszające, bo partnerka to jest osoba, która ma się nami nieustannie zachwycać, nieustannie ma nas podziwiać. Natomiast jeżeli ona się nami opiekuje i daje wsparcie, to okazuje się, że ona jest tą silniejszą osobą niż my. To my mamy dać kobiecie, partnerce pocieszenie, wsparcie, zrozumienie. A jeżeli, drogi, umiłowany słuchaczu, szukasz wsparcia, to nie w swojej partnerce. Z prostego powodu. Jak ona cię będzie wspierać, to cię nie będzie podziwiać.